I w tym celu sami muzułmanie mogą sobie podpalić meczet, albo namalować swastyki na murach i tak dalej. I w ten właśnie sposób po takich atakach islam i muzułmanie będą otoczeni specjalną troską. Tak to już jest, tak było wszędzie. A historia lubi się powtarzać. Pan Józef otrzyma zaproszenie do telewizji, aby tam jeszcze raz poczęstować Polaków unieważnionymi pokojowymi wersetami Koranu albo fragmentem Sury 5.32. A co powie Kościół? Co powie na przykład arcybiskup Gądecki, który został zaproszony przez muzułmanów i serdecznie powitany? I na pewno już wyprali mu mózg, że wierzymy w tego samego Boga, że Mahomet znajduje się w Biblii i że Jezusa to tak bardzo szanują, jak tylko można. A więc co powie arcybiskup Gądecki? Oczywiście będzie bronił muzułmanów. No i jesteście w 4 literach, albo w 5, jak tam kto chce. Problem narasta, a rozwiązania brak. I co wtedy? Powiedzmy, że mamy taką debatę telewizyjną w jedynce. Zaproszono arcybiskupa Gądeckiego, pana Józefa i kilka innych osób. Arcybiskup Gądecki nie wie oczywiście, że został zrobiony w pietruchę. Nie zna ostatecznych nakazów Mahometa. Nie zna planu Mahometa, który ciągnął się od samego początku. Nie wie, że Mahomet to terrorysta, a ludzie bali się go na odległość podróży wynoszącej 1 miesiąc. I weź to teraz i pokaż takiemu arcybiskupowi, nawet na wizji. To on powie, że ci muzułmanie, których on spotkał, tacy nie są, bo to są dobrzy muzułmanie. W takim razie Mahomet musiał być najgorszym z muzułmanów. Wtedy pan Józef oczywiście odpowie, nie, nie, Mahomet to wspaniały człowiek, najlepszy muzułmanin. No to jak? Najlepszy, ale terrorysta, czy jak? Pan Józef powie wtedy, ale chwila, my tego nie robimy, my jesteśmy pokojowi. No to jak? Tutaj Mahomet powiedział, że jest terrorystą, a wy mówicie, że Mahomet to najlepszy muzułmanin, ale nie robicie tego, co wam kazał. To kim wy jesteście? My jesteśmy dobrymi muzułmanami, czyli terrorystami. Nie, nie, ależ skąd? Coś pan pomylił. I tak w kółko. Nie dogadasz się. A więc tak. Taki scenariusz z tymi zamachami jest oczywiście możliwy. Chociaż moim zdaniem jest na to jeszcze trochę za wcześnie. Pan Józef oraz inni imamowie muszą jeszcze trochę zdobyć sympatii, zaufania, przychylności itd. Muszą was trochę poislamizować. A wy siedzicie i czekacie. Zero reakcji. No ale tak, co więc będzie na tych wykładach o islamie?
Wszystko będzie się odbywać w miłej atmosferze. W powietrzu będzie się unosił zapach tolerancji i pokojowości, a nasz pan Józef na pewno opowie coś o tak zwanych stereotypach. Pan Józef na pewno powie, że dżihad to tylko wysiłek, zmagania się ze swoimi słabościami, grzechami i tak dalej, a nie jakaś tam walka z kałachem na drodze Allaha. Pan Józef na pewno nie powie, że Mahomet odnosił sukcesy poprzez terror, a więc był terrorystą, że Mahomet powiedział, że dostał rozkaz od Allaha, aby zwalczać niewiernych, dopóki nie przejdą na islam, że w islamie dozwolona jest pedofilia, że wszelkie pokojowe wersety Koranu zostały unieważnione oraz że w momencie, w którym wprowadzą szariat, wszystko się zmieni, to znaczy cała ta tolerancja i dialog diabli wezmą, że za odejście od islamu jest kara śmierci, że katolicy to niewierni i że jest taki nakaz w Koranie i nie tylko, aby ich zwalczać, że muzułmanom wolno okłamywać niewiernych. Zresztą muzułmanom wolno nawet okłamywać innych muzułmanów. Oraz na pewno nie powie, że Allah to nie ten sam Bóg co Jahwe. A co takiego powie pan Józef? Ano pan Józef na pewno powie, że wierzymy w tego samego Boga, że muzułmanie szanują Maryję i Jezusa i że jest to wielki prorok, że Mahomet był ostatnim prorokiem i że można go nawet znaleźć w Biblii, że ci tak zwani radykalni muzułmanie coś tam źle zrozumieli, wypaczyli pokojowe nauki Mahometa, coś takiego, no bo przecież w każdej religii znajdą się osoby, które coś tam źle zrozumiały. Że państwo islamskie nie ma zupełnie, ale to zupełnie nic wspólnego z islamem, bo ISIS zabija również muzułmanów, na co przecież sam Mahomet pozwolił. Że wszelkie wojny i ataki i zamachy nie mają nic wspólnego z islamem. Pan Józef powie na pewno, że terror i terroryzm to nie islam, bo islam to pokój. Bo jest taki werset, co prawda unieważniony, ale i co tam. I ten werset podaje, że nie ma przymusu w religii. Albo że jest taki inny werset i też jest unieważniony, który podaje, wy macie waszą religię, a ja mam moją religię. Generalnie pan Józef będzie przytaczał tyle pokojowych, unieważnionych wersetów, ile tylko może. Zresztą, co ma innego zrobić? Jeżeli powiedziałby prawdę, to mógłby wylądować za kratkami. A każda osoba, która wybrała się na wykład pana Józefa, od razu by się dowiedziała, w co wdepnęła. Co więc miałby innego powiedzieć? Spróbujcie postawić się na jego miejscu. Co byście powiedzieli jako pan Józef? Co byście zrobili? No można na przykład wybrać się do redakcji pewnego portalu misyjne.pl i zaprzyjaźnić się z ignorantami. Tutaj kłania się sura 3.28, wykładnia według Ibn Kathira.
Można zaprosić arcybiskupa Gądeckiego, aby wkupić się w jego łaski, pozyskać zaufanie i sympatię i inne przychylności, zawrzeć przyjaźń, oczywiście tylko dla picu, bo muzułmanom tego nie wolno. No ale ten niewierny biskup, co on tam wie? I tak się nie dowie, jaka jest prawda. I niech tak zostanie. Co można jeszcze zrobić? Na przykład pozyskać sympatię lokalnej policji, urzędników miasta, samego prezydenta miasta, mediów, wykładowców uniwersyteckich itd. Oczywiście należy również protestować przeciwko terroryzmowi, czyli naukom Mahometa, i twierdzić, że islam to religia pokoju. Generalnie należy pozyskać jak najwięcej bezmózgich lemingów, a więc ignorantów, i twierdzić, że my muzułmanie jesteśmy pokojowymi ludźmi i terror albo terroryzm, przemoc itd. To nie islam, to nie my. My jesteśmy pokojowi, tolerancyjni, my chcemy tylko zislamizować wasz kraj. Tak jest, było i będzie. Ale to nie koniec, bo Polaków można jeszcze trochę przekupić. Na przykład darmowym papu, miłym przywitaniem, rozmową, prezentami itd. I powiem tak, jeszcze 2 lata i Poznań będzie muzułmański. To widać po dotychczasowych działaniach pana Józefa, no i oczywiście lokalnych cymbałów, którzy dali się złapać w sidła islamskiej propagandy. A więc co macie robić? Co można zrobić? Na daną chwilę islamu zakazać się nie da. No bo jak? Zaraz się odezwie cała masa lewaków, Sorosowe organizacje i tak dalej, że jak tak można, że mamy przecież wolność wyznania, no i jesteśmy w muzułmańskiej Unii. Do tego każdy muzułmanin będzie argumentować, że on nie jest radykalny, cokolwiek to ma oznaczać, i że jest tyle odłamów islamu i dlaczego wrzucamy wszystkich muzułmanów do jednego wora. No i co teraz? Można wprawdzie argumentować, że islam to nie żadna religia, tylko totalitaryzm, co jest oczywiście prawdą, ale żeby wygrać taką sprawę w sądzie, to trzeba najpierw doprowadzić do reformy sądów. I tutaj najlepiej wszystkich won. No ale jak widzieliśmy, Targowica, Soros i inne otwarte dialogi tak się starają, żeby łatwo nie było. Co więc robić? Powtarzam to w kółko od kilku lat. Zostaje tylko edukacja. Islam rośnie w siłę tylko wtedy, jeżeli ma nowych, że tak powiem, wyznawców. A jeżeli tych wyznawców brak, bo się dowiedzieli, jak to z tym islamem jest naprawdę, no to chyba tędy droga. A więc powtarzam, edukacja.
Można się postarać, aby w każdym większym mieście zorganizować takie wykłady o islamie. Można się na przykład dowiedzieć, co takiego mówił pan Józef na wykładach, a potem to obalać, podając źródła. No ale kto miałby to zrobić? O arabistach albo islamologach typu pani Górak-Sosnowska możecie zapomnieć. Oni wam prawdy nie powiedzą. To powinny być w pierwszej kolejności osoby duchowne. I tu jest problem, bo wielu takich osób znających się na islamie raczej w Polsce nie ma. Ale można zrobić coś takiego. Zorganizować wykłady, na które zaprosimy kilka osób zajmujących się islamem. To mogą być takie osoby jak ksiądz Dariusz Oko, ksiądz Bortkiewicz, Jan Przybył, Bartłomiej Gryza i może pan Gadowski. Jeżeli takie osoby będą występować razem, to mogą się wzajemnie uzupełniać wiedzą, jeżeli tam ktoś czegoś nie wie. Ale to nie wszystko, bo edukacja zaczyna się od siebie samego. I coś wam powiem, czarno to widzę. Bo jak się pytałem, ilu z was przeczytało analizę dżihadu, która kosztowała mnie 4 miesiące roboty, to się okazało, że było to około 50 osób. Robienie napisów do filmów nie za bardzo wam się chce. Tak, ja to rozumiem, mi też się nie chce. A może macie to wszystko w głębokim poważaniu? Przecież jeszcze nie jest tak źle. Uczyć się na błędach Zachodu też wam się nie chce. No ale kiedyś będzie za późno. Rak rozwija się powoli, a potem jest już za późno. To może być rok, a może i dwa. A potem dostaniecie tira z francuskimi kredkami. A więc tak, możecie oczywiście dalej siedzieć na 4 literach i czekać, aż się wydarzy cud. Albo zabierzecie się do roboty. Tłumaczenie filmów, organizowanie wykładów, spotkania, edukacja. Nie wiem, jak inaczej chcecie zapobiec islamizacji Polski. Może macie jakąś tajną broń, ale niestety każda siłowa próba rozwiązania problemu przyniesie efekt odwrotny do zamierzonego. A do tego muzułmanie mogą sami sprowokować takie próby i to specjalnie, aby wywołać takie poparcie wśród ignorantów, no i przejść do kolejnej fazy islamizacji. A więc na koniec, ja już wam powiedziałem, jak to zrobić. Ale wydaje mi się, że za 5 lat chyba powiem, chcieliście, to macie, bo na Poznaniu to się nie skończy. Chyba Polakom najlepiej udaje się pisać durne komentarze pod filmami. A poza tym niewiele robicie. Zresztą, jak to się mówi, jak się pali, to Polak studnie kopie.